Boże Zielony i Jeżu Kolczasty. Ta książka zauroczyła mnie od pierwszego wejrzenia. W bibliotece mieli ją po francusku. Ja ją sobie kupiłam po niemiecku. No ale nie jest język, który ogarniam. Ale teraz mam już swoją wymarzoną angielską wersję. Intro! Cześć, nazywam się Kajani. Jestem kolekcjonerką, rekonstruktorką. Piszę tematyczne artykuły, prowadzę wykłady i warsztaty. A Wam przedstawiam książki godne przeczytania. Jest piękna. W ogóle. W dawnych czasach była równie droga jak Gutkowska Rychlewska, czyli chodziła po kilka stów. I teraz ją bez problemu dostaniecie. Głównie dlatego, że właśnie była w czterech wersjach językowych. Była wydana po rosyjsku, po francusku, po niemiecku i tak jak ta moja zdobyta niedawno, po angielsku. Więc w końcu mogę poczytać, a nie tylko, wiecie, pooglądać obrazki. No i jak widać, piękne wydanie albumowe. Format zwiększony A4. Detale. Detale to jest po prostu miodzio, miodzio, miodzio. I tej książki nie kupuje się dla tekstu. Tą książkę kupuje się po to, żeby zaślinić te zdjęcia wszystkie. Naprawdę, jeśli lubicie oglądać obrazki ładnych ubrań, to tak, zdecydowanie polecam.